Zabieram tego prawa. Czy możemy przystąpić do wznowienia obrad? Wznawiam obrady po przerwie technicznej. Powracamy do niezrealizowanej uchwały dotyczącej ustalenia bonifikaty. Czy w tym, po przerwie jakiś wniosek w tym temacie wpłynął? Tak, pan Adam, proszę bardzo.
Ja składam wniosek o ustalenie kwoty sześćdziesiąt procent na zbycie tych budynków, tak jak była pierwsza wersja. Czy pięćdziesiąt? sześćdziesiąt?
Czyli rozumiem, że pan proponuje zastąpić to, co dotychczas jest osiemdziesiąt, czyli w wszystkich punktach chce pan wprowadzić sześćdziesiąt, tak?
sześćdziesiąt, tak.
Ponieważ y, chciałbym panu przypomnieć, że są punkty, gdzie się mówi o pięćdziesięciu procentach. Czy te punkty również pan chce zastąpić?
A to można, można pięćdziesiąt czy jak?
No, pan stawia wniosek.
sześćdziesiąt procent wszystkie punkty.
Wszystkie punkty, czyli, czyli łącznie te dziesięć punktów, co mamy, wszystkie pan mówi o sześćdziesięciu procentach, tak?
Nie?
Kościoły, związki tutaj, bo chcę, żeby pan był świadom, nie? Tego, bo mamy punkty, w których jest pięćdziesiąt procent. Tak. Czy pan mówi o wszystkich punktach te?
Ale to są, ale to są własne osiedle, to są własne
No tak, no ale wie pan, ale ponieważ pan nie...
Proszę?
Przepraszam.
To te pięćdziesiąt zostawić, a te
Czyli te punkty w miejsce, gdzie jest osiemdziesiąt... Moment, proszę państwa, żebyśmy byli jaśni.
te punkty z osiemdziesiąt na sześćdziesiąt.
Pan Adam się produkuje, żeby zmienić tutaj uchwałę, więc proszę mu dać możliwość wypowiedzenia się. Wniosek jest taki, że w wszystkich punktach, gdzie się mówi o procencie osiemdziesiąt, zamienić na sześćdziesiąt, pozostawiając te inne tak jak są.
Na sześćdziesiąt. Tak.
Te pięćdziesiąt, które są. Rozumiem, że taki jest pana intencja, tak?
Tak, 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 tak.
Czy z państwa ktoś jeszcze by w tym temacie chciał zabrać? Pan radny, pan, a pan, proszę, przepraszam bardzo, bliżej.
Znaczy generalnie nasze obawy tutaj budzi, budzą głównie zapisy dotyczące znaczy tych, tej mnogości kategorii, które tu występują do bonifikaty. Na przykład uważam, że zupełnie niepotrzebne są tutaj jakieś bonifikaty dla osób fizycznych, osób prawnych. Tu rzeczywiście jest wątpliwość, co taka osoba po prostu później zrobi z danym obiektem. Bardzo łatwo po jakimś czasie przekwalifikować, sprzedać. Tego nie jesteśmy w stanie zapewnić. I stąd moje pytanie takie, czy właśnie nie dałoby się ograniczyć, prawda, tylko do takich po prostu tutaj punktów, takich instytucji, które gwarantują, że na, nastąpi rzeczywiście poprawa jakości życia mieszkańców, będzie to rzeczywiście, nie będzie możliwości tego dalszego zbycia, no bo na przykład sama sprawa tutaj tej, tej przedmiotowej policji. Gdyby bonifikata dotyczyła Skarbu Państwa, prawda, wtedy nie ma obawy, że to zostanie w jakimś tam celu wykorzystane nie, nie w takim, nie, tak, nie w takim jak w jaki, z jakiego powodu została udzielona bonifikata.
I czy byłaby możliwość na przykład ograniczyć?
Panie radny, to ja może tak, ja proponuję w ogóle usunięcie punktu drugiego i trzeciego i ogródki działkowe też, czyli drugiego, trzeciego i czwartego, bo ogródki działkowe to jest u nas raczej temat martwy. Natomiast organizacje pożytku publicznego, osoby fizyczne i osoby prawne, osoby prawne, które prowadzą działalność charytatywną, też bym proponowała usunąć. I w ogóle te zapisy dwa, trzy, cztery. Natomiast na pewno nie możemy takiego warunku, gdybyśmy zostawili te zapisy, na pewno nie moglibyśmy dać takiego warunku, że te osoby nie mogą to później odsprzedać, no bo byłoby to sprzeczne z ustawą, bo mogą, tylko po upływie jakiegoś okresu. Stąd ja bym, jeżeli oczywiście mogę Państwu zaproponować, to o, z, tej, z tego para, zgodnie z Państwa oczekiwaniami, wtedy musiałaby też podstawa prawna zostać ograniczona do określonych punktów tego artykułu sześćdziesiąt osiem i zostawić punkt pierwszy, punkt piąty, punkt szósty i później już do końca, natomiast wyrzucić punkty dwa, trzy, cztery, a odnośnie stawki procentowej to już Państwo muszą sami zadecydować.
Ja stawiam wniosek o wykreślenie na pewno tych punktów dwa, trzy, cztery.
I jeszcze oczywiście w paragrafie drugim musiałoby się, musiałoby też paragraf drugi musiał być zmieniony, bo tutaj są te warunki, które dotyczą właśnie organizacji pożytku publicznego.
A, czyli w paragrafie drugim, w punkcie trzecim, tak?
Musiałby też zostać zmieniony paragraf, właściwie wykreślony musiałby zostać paragraf dwa, punkt dwa i punkt trzy.
Mhm. I punkt trzy, tak? To zostałby tylko pierwszy. Może być dzielna pod warunkiem zapłaty całości ceny uczynnej bonifikatę przed umową sprzedaży, tak? Pan tylko proponuje Pani to zostawić.
Oczywiście to decyzja należy do Państwa.
Ale rzeczywiście, ale rzeczywiście Pani tylko po prostu z tego punktu widzenia. Pan nie tak?
To jeszcze...
No jeszcze pytanie tutaj odnośnie punktu pierwszego. Tu jest na realizację urządzeń infrastruktury technicznej oraz innych celów publicznych. Bo to jest taki ogólny zapis, nie?
Ale panie wójcie, nie możemy tego inaczej zapisać.
Pierwszy. Pierwszy.
Tak, ale to jest, ale to jest właśnie inny cel publiczny, to jest ten cel, na który sprzedajemy budynek. Nie. Status miejski będzie prawdopodobnie taki, że komendant wojewódzki będzie status miejski Skarbu Państwa, stroną będzie... Nie, komendant, komendant wojewódzki.
Jeszcze uzupełniać?
Nie mam pewności, czy stroną będzie Skarb Państwa ostatecznie, czy komendant wojewódzki jako statiofisti Skarbu Państwa, dlatego e, e, proponowałabym Państwu, żeby punkt pierwszy i punkt szósty była taka sama stawka procentowa.
No to jest to przestrzeń pierwszy.
Natomiast
Pan, ale pan Heniek prosił o...
to tylko uzupełnienie mojego wniosku jeszcze, żeby rzeczywiście tą Obniżyć na przykład do sześćdziesięciu procent. Myślę, że ustalenie tej bonifikaty w ogóle jakichkolwiek procentów, no moglibyśmy dyskutować długo, natomiast no, trzeba te długo, długofalowe, że tak powiem, zyski mieszkańców ocenić. Jest szansa właśnie na wykonanie remontu potem danego obiektu, jeśli już nie jesteśmy właścicielami. Także moja propozycja w uzupełnieniu tego wniosku jest sześćdziesiąt procent w tym punkcie pierwszym i
Czyli mamy dwa wnioski, jedne...
Ja przepraszam, a ósmy, przepraszam, a punkt ósmy?
Już nie pamiętam, Pani Marysiu, ten dwieście dziewięć, mam teraz problem połączyć się z internetem, żeby sprawdzić ustawę o gospodarce nieruchomościami. Nie pamiętam, który, jaki to, o jakich to mowa roszczeniach w dwieście dziewięć ustawy o gospodarce nieruchomościami.
No właśnie, nie wiem, jest tutaj rejestr. Czy też nie do wykreślenia?
W międzyczasie pan...
Mogą Państwo też wykreślić punkt ósmy, punkt dziewiąty, punkt dziesiąty.
Moment.
Na, najważniejsze, żeby został punkt pierwszy i punkt szósty.
Pierwszy. Dobrze.
Panie, panie Przewodniczący, ponieważ po przerwie wszystkie te proponowane zmiany tak daleko ingerują w przygotowany projekt uchwały, że praktycznie rzecz biorąc powinien być przygotowany nowy projekt uchwały.
Pan poseł Babka.
Nie.
Nowy projekt uchwały. Ja się gubię, pani mecenas, w tym wszystkim. Ja jestem stary, mam prawo się pogubić w tym wszystkim.
To ja powtórzę. Ja powtórzę.
To jest, to jest jedna kwestia.
Ale proszę, proszę dać skończyć, dobrze?
Ja już nie wiem, o co chodzi, czy komu pięćdziesiąt, komu sześćdziesiąt, a komu osiemdziesiąt, a komu nic. Co skreślamy, co zostawiamy. To jest jedna kwestia. Natomiast wnioskodawca, jeżeli składa określony wniosek, uważa, że sześćdziesiąt procent, to ja uważam, że powinien uzasadnić ten wniosek sześćdziesiąt procent.
Tak to wszystko wiosna.
To nie może być na tej zasadzie, że według mojego widzi mi się, to powinno być sześćdziesiąt procent, bo ja akurat tak uważam, że powinno być sześćdziesiąt procent.
Już można? Yy, pan Filarski, tak? Bardzo proszę.
Proszę Państwa, ja prosiłem o rozsądność w podejmowaniu decyzji i proszę jeszcze raz o to samo. Wszystkich tu obecnych radnych, Rady Gminy Porąbka, bo proszę Państwa, decydujemy o zbyt poważnych rzeczach, aby tak sobie ad hoc w dziesięć minut dojść do wniosku, że robimy to lub tamto. Generalnie zgadzam się, że konieczne jest przygotowanie nowego projektu. Uważam jednocześnie, że skoro nie jesteśmy w stanie osiągnąć kompromisu co do wszystkich wymienionych tutaj punktów, to powinniśmy w tej chwili ustalić, czy rozwiązujemy problem doraźnie, czyli określamy w tej uchwale bonifikatę w konkretnej wysokości, tak żeby nadzór prawny nie miał wątpliwości co do samej ważności tej uchwały, w odniesieniu do budynku komisariatu, którego to dotyczy jedynie punkt szósty, na rzecz Skarbu Państwa albo innej jednostki samorządu terytorialnego. I wówczas przyjmujemy w oparciu o merytoryczne argumenty określoną wysokość tej bonifikaty.
A pozostałe decyzje co do pozostałych, proszę Państwa, dziewięciu punktów mogą być podejmowane przez nas wtedy, kiedy ten problem się pojawi, kiedy on będzie realny.
Jedna teraz sprawa.
Bo powtarzam jeszcze raz, proszę Państwa, jeżeli Państwo przyjmiecie tą uchwałę, nawet jeżeli to będzie wniosek pana Sopiaka, wszystkim sześćdziesiąt procent, to obawiam się, że może ona zostać wykorzystana do zbywania za część wartości majątku wspólnego mieszkańców tej gminy. Więc ja absolutnie popieram wniosek o przygotowanie nowego projektu zawierającego tylko tą część, która odnosi się do budynku komisariatu, po to, żeby można było podjąć dalsze działania w tym zakresie.
W związku z tym mam pytanie, ponieważ to jest dosyć mocno, e, mocna zmiana w całym projekcie. Czy my możemy, jest pytanie do Pani Rady, czy my możemy aż tak ograniczyć tą uchwałę, bo w zasadzie ona będzie tylko dotyczyła punktu pierwszego bodajże i bodajże szóstego, bo tu mamy Skarb Państwa.
Podstawa prawna
No Skarb Państwa możemy oddać za darmo, myślę, że też nic się by się nie stało. Ale to już jest inna sprawa, nie? Czy my możemy tak uchwałę przygotować i przepchnąć to przez organ kontrolny, czy niestety nie?
Tak, oczywiście, proszę Pani, tylko w podstawie trzeba ograniczyć do określonych punktów artykułu sześćdziesiąt osiem ustęp jeden punkt. To będzie odpowiednio bodajże punkt jeden i sześć. Po to są komisje właśnie, żeby Państwo, żebyśmy wszyscy pracowali nad projektem danej uchwały. Więc ja mogę Państwu przeczytać, jak będzie brzmiał ten projekt uchwały z tymi zmianami, które prze, przed chwileczką Państwo zaproponowali. Może bez podstawy prawnej tylko. Określa się następujące stawki procentowe bonifikaty od ceny nieruchomości sprzedawanej. Dwukropek. Punkt jeden. Na, na realizację urządzeń infrastruktury technicznej oraz innych celów publicznych. Pauza. W wysokości. Kwestia do ustalenia. Punkt drugi. Na rzecz Skarbu Państwa oraz na rzecz jednostki samorządu terytorialnego. Pauza. W wysokości też do ustalenia. Ustala się paragraf drugi. Ustala się warunki udzielenia bonifikaty od ceny nieruchomości sprzedawanej. Każda bonifikata może być udzielana pod warunkiem zapłaty, znaczy bonifikata może zostać, bonifikata określona w paragrafie pierwszym punkt jeden oraz dwa mo, może być udzielana pod warunkiem zapłaty całości ceny uwzględniającej bonifikatę przed umową sprzedaży. Kropka. Tak brzmiałaby treść tej uchwały.
Widzicie bardzo, że Państwo, że bardzo mocno okrojona, bardziej czytelna się zrobiła. I zadaję teraz pytanie, co Państwo na to? Czyli te dwa punkty by pozostały tylko, bo resztę powiedzmy, no, są mniej dyskusyjne. Co Państwo na to?
Panie Przewodniczący, ja chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz.
Pan potem
Tworzymy bardzo niebezpieczny precedens.
Projekt, mówiony projekt uchwały.
Czy ten projekt uchwały zostanie dla Państwa przygotowany w dniu, nawet w dniu jutrzejszym lub przedstawiony przed sesją?
Na sesji.
No, jeżeli tak,
Mamy, mamy zadecydować o projekcie uchwały.
natomiast o, o podjęciu...
Na dzień dzisiejszy, na tą chwilę mamy mówiony projekt.
Mhm.
Mówiony projekt. Mamy całkowicie nowy projekt.
Jeżeli Państwo, jeżeli sobie Państwo życzą, można jeszcze?
Zmienia się podstawa prawna.
No, e, tak, proszę bardzo.
Jeżeli sobie Państwo życzą, to myślę, że nie ma problemu, żeby pójść na górę, skopi- wyrzucić parę paragrafów.
O. Wyjęła mi pani to z ust. Chciałem właśnie zaproponować, byśmy ogłosili pięć minut przerwy. Pani by udało się do gabinetu, przygotowali nam...
Albo przyjdzie do nas
E, przygotow- no niestety, ale pani musi protokołować, więc nie może opuścić komisji.
Panie Przewodniczący, ja, ja myślę, ja myślę, że można prowadzić dalej pracę nad innymi projektami czy dyskusję w tym zakresie.
Tak? Ale moment, moment, dobrze.
Uznaję uznaniu tylko pana przewodniczącego o zawarcie w tym momencie.
Ale ja myślę, a jest pani sama w stanie to iść przygotować? Nie, tak? Musi być pani, pani Jasia, tak? No, no niestety pani Jasia musi protokołować, więc yy, pani skarbnik, tak? Tak? To w związku z tym, w związku, tak? Yy, a proszę państwa, procent
No,
sześćdziesiąt był, tak?
Znaczy ja, no ale ja czekam na uzasadnienie tych sześćdziesięciu procent przez wnioskodawców.
ale no właśnie, o tym była mowa. Dlaczego sześćdziesiąt?
Bo, bo co do treści tej, tej podstawowej mielibyśmy w miarę zgodność, bo nie słyszałem tu innych wniosków. Natomiast ten procent, no bez uzasadnienia państwo nie, nie widzicie możliwości do przyjęcia, nie? Bo tak to zrozumiałem, nie? Czyli tego logicznego uzasadnienia nie ma.
Znaczy ja nie, ja nie potrafię tego logicznego uzasadnienia wskazać, dlatego że no, z prostej przyczyny, że ten procent zawsze może się wydawać komuś za duży, za mały. Nie jesteśmy w stanie przeprowadzić jakiejś kalkulacji. Można się oprzeć jedynie na jakiejś wiedzy, na przykład, nie wiem, na podstawie w innych gminach jaki procent bonifikaty jest udzielany.
Proszę Państwa, w innych gminach to naprawdę są wysokie kwoty. W gminie Pszczyna prawie wszystko jest osiemdziesiąt procent. To, to jest... Natomiast to na pewno nie jest... No bo nie możemy się porównywać do innych gmin, prawda?
Oczywiście. Przecież tu można by dowolne współczynniki tworzyć, stan budynku. Także naprawdę no, to nie, to w tym momencie nie jestem w stanie tego. Obiektywnie nie jest, nie jest w stanie tutaj na sali uzasadnić procentu.
Tak. Czyli podtrzymuje pan wniosek sześćdziesiąt procent, tak?
sześćdziesiąt procent.
Yy, Dobrze, proszę Państwa, ponieważ mamy rozbieżność, mamy rozbieżność, w związku z tym y, musimy poddać to pod procedurę demokracji. Więc poddaję pod głosowanie wniosek pana y, Henryka. Kto jest Państwem za y, zmienienie, czy zmian, dokonanie zmiany wysokości procentowej udzielania bonifikaty, czyli to w wysokości zamiast osiemdziesięciu, sześćdziesięciu procent. Oczywiście w tych punktach pierwszym i, i szóstym, bo tą resztę uważam, że no, wyrzucamy, bo nie było innych, innych głosów w tej sprawie. Czyli kto z Państwa jest za ustalenie nowej stawki w wysokości sześćdziesięciu procent? Kto z Państwa jest za? dziesięć jest za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? W związku z tym yy, stwierdzam, że Rada przyjęła wysokość, uchwałę w wysokości sześćdziesięciu procent upustu do sprzedaży w tych dwóch punktach. Czyli teraz możemy przystąpić do przygotowania y, już uchwały, tak? Żebyśmy mieli możliwości ją później w całości przegłosować, dobrze? Pani skarbnik przejmie funkcję
Teraz tak częściej trzeba przenosić.
protokolantki, a my możemy przyjść do następnego punktu. Proszę Państwa, proszę o spokój. A do przegłosowania całej powrócimy, jak będziemy już ją mieć przed oczami.
Projekt.
Dobrze? Może tak być? Dziękuję za pozwolenie.
Oczywiście.